Cześć, witam Was na moim kanale. Obecnie w grze mamy całą serię turniejów powiązanych z czterema frakcjami, które wchodzą w skład grupy The Corrupted. Nie tak dawno temu było głosowanie, w którym można było wybrać właśnie jedną frakcję, którą będziemy musieli pokonywać danego bossa. Tam był Spider, był Smok, był mm, Pająk mówiłem, Fire Knight i Ice Golem. No i trzeba było głosować, którą frakcją chcemy podchodzić do e, którego bossa. Dodatkowo Plarium powiązało tutaj podwójne szanse na sety. Obecnie mamy podwójne szanse, czy mieliśmy? Nie, albo jeszcze mamy. Podwójne szanse, tak, na Savage Set, Fire Knightie. Tutaj e, do tej frakcji musimy podchodzić tylko e, Demon Spawnami. Inne takie tego typu eventy też będą połączone z podwójnymi szansami na, na pająku. To będzie nowa frakcja, tam będziemy mogli pofarmić sobie troszkę sprzętu, akcesoriów na, do nowej frakcji. Będzie też Ice Golem, gdzie będzie Reflex Set i będzie Smok, gdzie o ile dobrze pamiętam będzie Speed Set. Także cztery bardzo fajne eventy tutaj połączone. Ale nie chciałem się dzisiaj skupić na tym, bo dodatkowo Plarium postanowiło zrobić turniej na arenę Classic Arena Tournament, gdzie główną nagrodą, przynajmniej jeśli chodzi o tą tutaj lokalną wersję, lokalny turniej, główną nagrodą jest Necrobia skin dla Cold Heart. Fajnie, że wracają do tych skórek. Akurat tej skórki nie mam nigdzie. Ja sobie, przynajmniej na głównym koncie, kupiłem, e, kupiłem skórkę y, tą ognistą. To był efekt sobotniego wieczoru i, i kilku złocistych trunków. Ale przy okazji mogę zdobyć tą skórkę, której nie mam. I tak patrząc na moją grupę tutaj turniejową, nikt za bardzo ostro nie walczy, więc mam duże szanse, z dużą przewagą w tym momencie mam dużą przewagę nad, nie, nad kolejnymi ludźmi. I właśnie chciałem się dzisiaj skupić na tym turnieju i pomówić o tym, kogo można wziąć do teamu, aby tutaj sobie dobrze radzić. A te cztery frakcje, w tych czterech frakcjach mamy dużo naprawdę najlepszych meta czempionów, także na każdej, do każdej roli mamy tutaj e, duży wybór. Także zapraszam na film, omówimy, kogo można do tego turnieju wziąć.
Zacznijmy od tych czempionów, którzy sprawiają nam, nam najwięcej przyjemności, czyli od nukerów. Tutaj wybór jest bardzo duży. I tutaj nie będę mówił tylko o, oczywiście o tych legendach, najlepszych czempionach, ale też y, przy każdej roli postaram się dać opcje tutaj epickie, a czasami nawet jakaś rarka się trafi. Więc zacznijmy od nukerów. I od razu mówię, nie wymieniłem tutaj wszystkich czempionów, bo ich jest dosyć dużo, są też inne opcje. Tutaj wymieniłem tych czempionów, którzy wydają mi się najciekawsi i najlepsi. No więc jeśli chodzi o nukerów, no to nie sposób nie zacząć od Hefraka, jeden z najlepszych nukerów na arenę. Kandrafon, kolejny tutaj bardzo dobry czempion. Mortu Macab też jest jednym z najlepszych nukerów, teraz obecnie w najlepszym w mecie. Poza tym mamy Rotosa, zawsze jest fantastyczny, jest Saito, jest Vlad, który może nie jest najlepszym nukerem, ale był fuzją, więc więcej osób go może mieć. Innymi opcjami tutaj to będzie Mashalet, który też mocno potrafi uderzyć. Mamy Ray, Foley, jest też Zawia. Ruel, który jest jednym z najmocniejszych nukerów, wymaga specjalnego ustawienia, bo po, potrzebujemy mieć tutaj Hex, ale mamy tutaj też w tych frakcjach czempiona, który się do tego świetnie spisuje. Poza tym jest Shemnath, mamy Thię, podobna sytuacja co do, co do Ruela. No i mamy Soulesa, gdyby ktoś chciał mieć nukera defensywnego, jeden z najlepszych czempionów do tej roli. To są legendy. Przejdźmy do epików. No chyba najlepszy nuker, jeśli chodzi o epików, to jest Magnar. Mamy Dark Elhain, która jest darmowa. Dark Kael, też darmowy. Skullcrown, fantastyczny też nuker. No i Lua, czempion nuker, o którym się nie mówi za, za dużo, a też bardzo mocno potrafi uderzyć. No i tutaj wymienić trzeba dwie opcje, jeśli chodzi o rarki. Mamy Marquez, która jest bardzo dobrym nukerem defensywnym, mam o niej film, możecie zajrzeć. No i nasz dobry znajomy Kael, czempion startowy, który też dosyć mocno potrafi uderzyć. Także to są moje propozycje, jeśli chodzi o nukerów. Teraz przejdźmy do czempionów, którzy do speed leadów albo do manipulatorów turn meter, bo nie tylko tutaj będą tacy, którzy zwiększają, ale tacy, którzy też obniżają turn meter przeciwnika. Od razu na myśl przychodzi tutaj Prince Kymar, który ma bardzo dobrą aurę, ale oferuje też dużo więcej. Później Duchess Lilitu, aura może nie jest najlepsza, ale może być to jedyna opcja. A poza tym Duchess oferuje dużo więcej. Później mamy Lorda Shazara, który ma najlepszą aurę w całej grze na arenę, trzydzieści dwa procent. Ostatnia fuzja Morrigan nie tylko ma aurę, ale też manipuluje turn meter bardzo dobrze. E, mamy Sifi, Może to jest małe zwiększenie turn meter, ale może się przydać. Na ekranach to, co widzicie, właśnie w, to jest jedna z rzeczy, której, która ona mi daje w moim obecnym teamie. Potem mamy Nethrila, który bardzo fajnie obniża turn meter, i Lanakis. Lanakis głównie jest związana z Ally Attack, ale ona jednocześnie bardzo fajnie też zwiększa turn meter. Yy, przechodząc do opcji yy, epickich, Gorgorab, mamy Aurę Speed, ale też zwiększa turn meter. Seeker trzydzieści procent zwiększania turn meteru. Sylar bardzo mocno obniża turn meter przeciwników. No i tutaj trzeba też wymienić Skull Crown, która poza tym, że jest nukerem, daje też nam aurę Speed. No i mamy tutaj też opcję rzadką Doomscreech, bardzo podobny tutaj czempion do e, Seekera. I jeżeli używacie czempiona nukera defensywnego jak Marquez czy Soulless, no to Doomscreech będzie tutaj bardzo fajny, bo daje nam trzydzieści procent więcej turn meter i jednocześnie increase defense. To się bardzo rzadko w tej grze zdarza. Więc to jeśli chodzi o tą rolę. Teraz pomówmy o czempionach, o debufferach, o czempionach, którzy dadzą nam tutaj konkretnie Decrease Defense albo Weaken. Tutaj już jest wybór troszkę mniejszy. Tutaj wszystkich ról, które y, mam na mojej liście, tutaj mamy najmniej czempionów. Jeśli chodzi o legendy, to zacznijmy od Ghostborna, który nie potrzebuje accuracy, żeby wrzucać y, Decrease Defense. To, co może zawieść, to jego Affinity, mogą być weak hity. Przejdźmy dalej. Tomb Lord mamy Decrease Defense, ale jednocześnie mamy Decrease Attack. Tu nie można wspomnieć o Lydii, darmowy champion, a ma Decrease Defense i Weaken na jednym skillu, bardzo przydatne. Później mamy Maranix, kolejna niedawna fuzja. E, można ją traktować jako nukera, ale tutaj ona ma Decrease Defense na A O E, więc w tym spo-, w ten sposób można ją wykorzystać. Dodatkowo można ją wykorzystać do ustawienia, e, do aktywowania Ruela czy C, ponieważ wrzuca i Decrease Defense, i Hex, więc tutaj mamy podwójną korzyść. To jeśli chodzi o legendy, przejdźmy teraz do epików. Mamy tutaj Gorlosa, który ma Decrease Defense na A O E. Mamy Spidera, Decrease Defense plus mały Weaken, bardzo przydatne. Y, później z darmowych czempionów jest Rian, która tutaj z Marquez może się bardzo fajnie, y, bardzo fajnie łączyć. Oczywiście jest Madame Cerise, która nie tylko pousuwa buffy przeciwnikom, ale wrzuci Decrease Defense. No i na koniec kolejna rarka, yy, przepraszam, kolejny epic to jest Silesia. Naprawdę bardzo fajny też czempion. Używam jej na moim koncie free to play i jestem z niej bardzo zadowolony. Więc to jeśli chodzi o debufferów. Teraz przejdźmy do supportów. Tutaj pierwsza na liście, pierwszą na liście, nie dlatego, że jest najlepsza, jest Wither the Crown, champion, który y, utrzyma wszystkich przy życiu. Mamy usuwanie debuffów, bardzo przydatny champion. Duchess Lilitu, fantastyczny champion tutaj. Y, Perfect Veil pozwoli nam dłużej przeżyć, ochroni nas przed atakami A O E, rzuca bardzo fajne buffy, do tego mamy jeszcze Revive na koniec. Siphi, kolejny fantastyczny support e, w tej, e, w tej grupie. Później mamy Nekretha, chyba obecnie najlepszy support, najlepszy meta champion w tej grupie. Mamy Mithralę, która jest dostępna w, e, która jest dostępna w, mm, w Hydrze. Daje nam Increase Defense, Increase Attack, Hex, także można też ją użyć do aktywowania Ruela czy C. Poza tym mamy, mamy tutaj Cleanse, więc usunie z nas debuffy. Bardzo dobry champion. Idziemy dalej. Blind Seer też może się tutaj przydać. Mamy Revive, mamy fajne buffy. Truath, nieoczywisty wybór, ale też tutaj mamy leczenie. On chyba Shield, nie, Perfect Veil nam na pewno daje. No i jest Helicath. Ciekawy champion, może nam tutaj dać bardzo dobry shield. Może dać nam block, block damage. Też się może przydać. Jeśli chodzi o rarki, to tutaj na pewno Vogoth, champion, który pozwoli nam, yy, pozwoli nam pozostać przy życiu, ma fajne leczenie. Mamy Rektor, leczenie, yy, Revive. No i Gorgoraba tutaj też można wcisnąć, bo mamy Revive, mamy Increase Attack, poza tym, yy, poza tymi zaletami, o których już wspominałem przy speed leadach. No i na koniec w ostatniej grupie, yy, którą tutaj dla Was przygotowałem, to są czempioni do kontroli przeciwników. No i tutaj chciałem zacząć od Countess Lix, która w sumie też mogła być w czempionach, którzy obniżają turn meter. Dodatkowo ma ob-, obniża speed, ma decrease speed. Mamy też u niej block active skills. Dalej Kymar, poza aurą mamy sleep, mamy reset naszych skillów. No, reset skillów to akurat nie jest kontrola, ale ten sleep, y, tutaj można jak najbardziej wykorzystać. Tutaj można też wrzucić Drexthara, który ma provoke. Tak naprawdę można go było też wrzucić do, y, do nukerów, bo całkiem mocno mm, tutaj atakuje. Tutaj też rzuciłem Ultimate Death Knighta. Y, daje nam shielda, może nie jest to najwyższy shield, ale zawsze coś. Ale mamy tutaj True Fear, który wrzuca na legendy, jeżeli ich zaatakuje, więc tutaj można go y, podciągnąć. Pod support też mógłby, można by go podciągnąć dzięki jego pasywowi, gdzie przyjmuje obrażenia i debuffy z pojedynczych ataków. Dalej Nethril ma bardzo fajny stun. Ma Chalet i Harvest Jack, jeden i drugi. Ma True Fear, nie jest to może najlepszy debuff do kontroli, ale czasem to może zadecydować o tym, czy wygramy, czy przegramy. Dalej mamy Vizix.
e, która też ma Provoke. Mamy Hegemona. Równie dobrze mogłem go wrzucić do, e, do nukerów, przepraszam, tak, no do nukerów, ponieważ całkiem mocno uderza, ale tutaj ze względu na to, że on rusza się zawsze jako pierwszy, chyba że jest szybszy Hegemon po drugiej stronie i mamy blok Active Skills, więc tutaj go wrzuciłem do kontroli. No i potem jeszcze na koniec trzy epiki. Mamy Umbral, bardzo fajny champion do kontroli, wrzuca Provoke na dwie tury. Problemem jej jest niski speed, a ona musi być szybka, żeby jak najszybciej się ruszyć. Mamy Vogotha z Provoke, no i na koniec Luria, która ma całkiem dobry tutaj całkiem dobry freeze. Chyba siedemdziesiąt pięć procent ma szans na wrzucenie freeze'u. Także to jest ostatnia grupa. Myślę, że większość z Was będzie w stanie dobrać sobie dobry team na arenę. Czy to taki, który będzie speed teamem, czy taki, który będzie ruszał się jako drugi. Mam nadzieję, że wasze grupy, że uda Wam się tutaj złożyć team i wasze grupy nie będą, nie będą tutaj jakieś ciężkie i będziecie mieć realną szansę po to, żeby powalczyć o zwycięstwo w waszej grupie i zgarnięcie, zgarnięcie tutaj skórki Cold Heart. Ja na szczęście i na moim pierwszym, i na drugim koncie mam dosyć łatwe grupy. W obu bez większego wysiłku prowadzę, także jestem tutaj dobrej myśli. Co ciekawe, ten turniej ogólnie trwa pięć dni, jeden dzień już za nami, więc jeszcze nic nie straconego, ale pięć dni na taki turniej, no, wydaje się to troszkę długie i dosyć dużo trzeba będzie powalczyć. No ale życzę Wam wszystkim powodzenia. No a z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!